Będąc w ciąży, możesz odczuwać wiele różnych emocji oraz mieć wiele pytań. Ta seria filmów zawiera podstawowe informacje na temat prenatalnych testów genetycznych, które pomogą Ci podejmować decyzje w oparciu o to, co jest dla Ciebie najważniejsze. Większość dzieci rodzi się zdrowa, ale niektóre rodzą się z problemami zdrowotnymi, które mogą mieć wiele różnych przyczyn. Choroby chromosomalne stanowią jedną z przyczyn problemów zdrowotnych i występują najczęściej przypadkowo. Zazwyczaj nie są dziedziczone w rodzinach ani nie są spowodowane niczym, co kobieta robi lub czego nie robi przed zajściem w ciążę lub w czasie ciąży. O niektórych chorobach chromosomalnych można dowiedzieć się przed narodzinami dziecka, a wyniki testów mogą pomóc Tobie i Twojej rodzinie w planowaniu, przygotowaniu oraz omówieniu z lekarzem prowadzenia ciąży. Żaden test nie gwarantuje jednak narodzin zdrowego dziecka. Wyróżniamy dwa główne rodzaje testów w kierunku chorób chromosomalnych: testy diagnostyczne i testy przesiewowe. Testy diagnostyczne mogą dać odpowiedź tak lub nie w przypadku większości chorób chromosomalnych, ale ich przeprowadzenie wiąże się z niewielkim ryzykiem utraty ciąży, poronienie lub urodzenie martwego dziecka. Testy diagnostyczne mogą być również wykonane po porodzie, zazwyczaj przy użyciu próbki krwi dziecka. Najczęstszymi rodzajami testów diagnostycznych wykonywanych w czasie ciąży są biopsja kosmówki i amniopunkcja. Testy przesiewowe dostarczają informacji na temat najczęściej występujących, lecz nie wszystkich chorób chromosomalnych. Test przesiewowy może wykazać, czy prawdopodobieństwo wystąpienia u płodu pewnych bardziej powszechnych chorób chromosomalnych jest mniejsze czy większe, ale nie da jednoznacznej odpowiedzi. Jeśli wynik testu przesiewowego wykaże zwiększone prawdopodobieństwo wystąpienia choroby chromosomalnej, powinny zostać zaproponowane dalsze badania, w tym test diagnostyczny. Do testów przesiewowych należą nieinwazyjny test prenatalny, nazywany także testem przesiewowym wolnego pozakomórkowego D N A, test przesiewowy w pierwszym trymestrze, nazywany także testem połączonym w pierwszym trymestrze, test przesiewowy w drugim trymestrze oraz U S G. Wykonywanie testów przesiewowych nie wiąże się z ryzykiem utraty ciąży. Nieinwazyjny test prenatalny jest dokładniejszy niż inne testy przesiewowe. Ma najwyższy współczynnik wykrywalności i najniższy współczynnik wyników fałszywie ujemnych. Oznacza to, że istnieje większe prawdopodobieństwo dokładnego określenia, czy ryzyko wystąpienia u płodu bardziej powszechnej choroby chromosomalnej jest wyższe oraz mniej prawdopodobne jest, że test da wynik fałszywie ujemny. Wszystkie rodzaje testów są wykonywane dobrowolnie. Możesz zdecydować się na testy lub nie skorzystać z żadnej z możliwości testowania. Jeśli nadal masz pytania, porozmawiaj ze swoim lekarzem o tym, co jest dla ciebie najważniejsze.